Cześć, siemanko, dzień dobry, witam was ponownie, witam was w kolejnym odcinku i witam was następnego dnia. Dzisiaj mamy ósmego marca, godzinkę dwunastą trzydzieści. Ja już kolejny dzień z kolei, kolejny dzień z kolei, ja już kolejny dzień oczekuję sobie tutaj na odprawę yy, celną na parkingu celnym, ale o tym nie chcę się tutaj rozwodzić, bo wszystko się dowiecie w kolejnym odcinku za tydzień, na który już dzisiaj was serdecznie zapraszam. A w tym odcinku chcę z wami porozmawiać na temat właśnie tej mojej zmiany, opowiedzieć wam, dlaczego zmieniłem w ogóle tą pracę, yy, co mi to dało i ogólnie tak właśnie poruszyć parę kwestii związanych właśnie z tą moją zmianą. Dlatego was serdecznie zapraszam do obejrzenia tego odcinka do końca. Zacznijmy może sobie tutaj od samego początku. Po pierwsze powiem wam, że decyzja o zmianie pracy była naprawdę bardzo trudną decyzją dla mnie, z tego względu, że tak jak już wam wcześniej wspominałem, ja nie odszedłem z firmy, bo mi coś nie pasowało, tylko odszedłem z firmy, żeby coś sobie ulepszyć. Wiadomo, były jakieś rzeczy, yy, które mogłyby mi nie pasować tam w firmie i no nie, nie była to jedna, nie były dwie rzeczy, ale to były rzeczy, które naprawdę nie były podstawą do zmiany y, pracy, tylko wiadomo, wszędzie będą plusy i będą minusy. No i ta decyzja była bardzo trudną decyzją, podjętą na przestrzeni trzech, może czterech miesięcy. Bardzo długo tutaj się, do, do ostatniej chwili tak naprawdę, do ostatniego momentu, kiedy podjąłem tą ostateczną decyzję, biłem się z myślami, czy jest sens i czy warto ryzykować, ponieważ ta firma jest świeżą firmą, to znaczy ona już długo działa na rynku, ale nie jeśli chodzi o transport ten lekki, czyli właśnie o te potocznie zwane busy. Dlatego tu, tu też było moje takie małe zaniepokojenia związane z tą, z tą zmianą, no ale w końcu postanowiłem zaryzykować, bo tak jak powiedziałem również to tutaj kierownikowi w tej starej firmie, no że gdybym nie ryzykował, to bym również nie trafił do Ary, a bardzo dobrze mi się tam pracowało. I również w tym przypadku musiałem zaryzykować i właśnie poczuć ten powiew świeżości. Tutaj kolega w komentarzu ostatnio właśnie pod filmem Dobrze powiedział, że zmiany są potrzebne po to, żeby się nie wypalić. No i to jest, to jest na pewno duży, du, du, duży fakt yy, związany właśnie z tą pracą kierowcy, bo jak za długo już będziemy w jednej firmie, to może przyjść taki okres, że po prostu robimy to, bo robimy, a nie dlatego, że yy, to lubimy po prostu. Tutaj główne skrzypce zagrały dwie rzeczy, dla których przede wszystkim zmieniłem właśnie firmę. To, że ta firma jest o wiele bliżej od mojego miejsca zamieszkania, bo jest to sto dwadzieścia kilometrów, a nie czterysta siedemdziesiąt, no to przy dzisiejszych cenach paliwa naprawdę to bardzo duże oszczędności generuje. Druga sprawa, nie płacę za parking, gdzie płaciłem tam pod firmą również, yy, za sprzątanie, bo to jest yy, ten bus, to zaraz o tym powiem. Tutaj mi odchodzi ten koszt, więc to się wszystko zbiera, to nie są jakieś potwornie duże kwoty, ale to się wszystko zbiera i naprawdę fajna kwota z tego wychodzi, dzięki którym tak naprawdę zarabiam więcej w tym przypadku. Drugą taką poważną rzeczą, dla której właśnie zmieniłem pracę, to jest po prostu przypisany samochód. Tam mi na początku to oczywiście nie przeszkadzało w ogóle te przesiadanie się z samochodu do samochodu i tak dalej, co trasę właśnie inny samochód. No ale w końcu po już tych paru latach zaczęło mi to mocno doskwierać, bo tych rzeczy tutaj mi przybywało, a nie malało. Tutaj niestety musiałem porobić redukcję tych swoich rzeczy, ale, ale nie było aż, aż tak mocno drastycznie, lecz jeszcze będę musiał redukować. W każdym bądź razie właśnie tutaj mam przypisany samochód do siebie. Naprawdę piękna sprawa, pomimo tego, że no ja tak niezbytnio y, lubiłem jeździć Iveco. Y, tutaj nie zmieniło to się jakoś bardzo mocno. Dalej ta jazda Iveco ma swoje plusy i minusy po prostu. Y, ale bardzo fajnym, fajną rzeczą jest to, że ten samochód to jest nówka funkiel nieśmigana, że tak powiem. I bo jak odbierałem, to Iveco miało przejechane dwadzieścia jeden kilometrów. No i naprawdę to jest super, że ten samochód jest nowy, bo wiem, jak się zachowuje ten samochód w stu procentach sprawny i będę wiedział właśnie, jak zacznie cokolwiek tutaj pukać, stukać, trzeszczeć i tak dalej, to będę wiedział, że jest coś nie tak i będę w stanie to po prostu namierzyć i naprawić przed wyjazdem bądź po zjeździe, to znaczy naprawić. Nie ja będę naprawiał, a mechanicy, ale będę w stanie to zgłosić zawczasu i możliwe, że na Europie nie będę musiał w ogóle po serwisach wtedy tym samochodem jeździć. Ale to wszystko przekonamy się w dalszej tam tutaj odległości czasowej. Fajny jest kurnik, jest bardzo duży, przede wszystkim przestrzenny właśnie. Okienka może są zbyt duże i zbyt bardzo przezroczyste, I, i to może przeszkadzać, ale to jest naprawdę delikatny szczegół. Materac mega gruby, naprawdę wykończenia kurnika są porządne, ponieważ y, są deski, na tych deskach jest jakaś tam pianka i ten materac bardzo gruby, y, i to na pewno zwiększa komfort tutaj spania w tym kurniku. Druga sprawa, pokrowce na fotelach. Tutaj firma pomyślała, naprawdę to jest też mega plus, bo nieraz coś się wyleje, nieraz coś się tutaj, nie wiem, pokruszy, potem się to wetrze w ten fotel i tak dalej i to jest, no szkoda, szkoda po prostu tej tapicerki. A taki pokrowiec można zdjąć, wyprać, bądź założyć po prostu nowy. To te koszty jakby maleją, jeśli chodzi o dbanie o właśnie tą tapicerkę. No i tutaj plusy, plus jeszcze jeden, przepraszam, bardzo duży plus, paka jaką mamy tutaj jest naprawdę super, ściana chodzi pięknie, nic tam się nie można przyczepić do tego wykonania właśnie tej paki, bo w zesz- poprzedniej firmie mieliśmy jeden rodzaj tej właśnie tylnej zabudowy taki, że naprawdę dużo, dużo było się szarpania z tym, a tutaj fajnie wszystko chodzi, więc to jest jak najbardziej na plus. No i tutaj jeśli chodzi o plusy, to chyba z grubsza wszystko wymieniłem. A jeszcze oczywiście bardzo dużym plusem jest to, że ten samochód jest w automacie i to jest mega, mega, mega duży plus. Plusem, ale takim dosyć małym jak dla mnie, jest tutaj właśnie też te radio z ekranem siedmiocalowym, z tego względu, że z tej nawigacji tak raczej nie korzystam, ale możliwe, że się zawsze będzie mogła przydać tako, tak jako awaryjna nawigacja, bo to jest TomTom Live tutaj wgrany, tylko że te wysokości są takie średnie tam, bo na przykład maksymalną wysokość mogę ustawić trzy dziesięć, ale to z grubsza już powinno mi wyeliminować jakieś tutaj wiadukty, kładki, pod które mógłbym się po prostu nie zmieścić. No i jeśli chodzi o plusy, to raczej chyba na ten moment to, co mi się podoba i tak dalej, wymieniłem, jeśli chodzi o samochód. No i przejdźmy do tych minusów. Yy, zacznę może od firmy. Dużo papierologii, naprawdę sporo papierologii. To mi się tak średnio podoba. Ale wiadomo, no, co kraj to obyczaj, co firma to też jakieś inne tutaj yy, wymagania. No i będzie trzeba się jakoś do tego yy, przystosować, yy, dostosować, nie przystosować yy, i przyzwyczaić. Yy, też będzie trzeba tutaj porozmawiać z firmą, że może z tego się da zrezygnować, z tamtego. No jak się nie da, no to trudno, a jak się da, no to będzie naprawdę super.
Yy, więc to jest taki minus. Yy, no i chyba na razie więcej nie mogę nic powiedzieć na temat minusów, yy, jeśli chodzi o firmę, bo ze spedycją póki co mi się spoko pracuje, naprawdę jestem zadowolony, ale też tutaj bardziej się nie będę wypowiadał, bo no jeszcze ciężko mi ocenić tak naprawdę po tygodniu pracy. Wracając sobie jeszcze do firmy, no to najprawdopodobniej tutaj samochód jest pod dom, chociaż wyszły jakieś tam nieścisłości, będę się musiał jeszcze upewniać, jak już będzie bliżej tam zjazdu. No fajnie by był, znaczy mi to naprawdę nie zależało na tym, żeby mieć samochód pod dom, yy, bo wystarczyło to mi, że jest po prostu o wiele bliżej do firmy. Ale jak już poszła informacja, że jest pod dom, to się może troszkę bardziej ucieszyłem z tego względu, że jak będę chciał sobie na wolnym zejść, posprzątać w samochodzie, czy wyprać materac powiedzmy, czy przeprać tutaj pokrowce czy fotele, naprawdę będzie spoko, bo schodzę i robię. A jak będę miał to robić po zjeździe czy przed wyjazdem, no to na pewno nie, nie będzie mi to przychodziło tak prosto, jak by było, jakbym miał ten samochód pod domem. Kolejna sprawa, jakby był samochód pod domem, no to jest na pewno duży plus, no bo rano schodzę i jadę. Zabieram ze sobą, nie, już nawet dzień wcześniej sobie spakuję ciuchy, pościel i tak dalej i jadę. A tutaj no jednak muszę rano dojechać do firmy, to jest blisko, sto dwadzieścia kilometrów, tam się jedzie dwie godziny, bo dużo się też jedzie landem, ale yy, no to nie jest dużo, to jest o wiele yy, bardziej komfortowe niż tak jak jeździłem do Głogowa czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Yy, ale to, no, to jest czas po prostu, to jest czas. To jest, są dwie godziny dłużej w domu i to jest w naszym przypadku bardzo dużo, dlatego to jak będą samochody pod dom, to naprawdę spoko. No ale zobaczymy, zobaczymy jak y, to wszystko wyjdzie. A tak to no, co ja wam mogę więcej powiedzieć? Yy, spedycja, spedycja jest spoko. Yy, naprawdę na razie się fajnie dogadujemy. Yy, bardzo dużym plusem dla mnie jest to, że jednak jeździmy na dzikie kraje, bo aktualnie jestem w Kosowie, yy, więc yy, to jest naprawdę duży plus, bo ja bardzo lubię jeździć po Bałkanach calutkich i takie właśnie dzikie, nowe państwa, w których jeszcze nie byłem, są po prostu dla mnie fajnym wyzwaniem. Bardzo lubię takie y, nowości. No ale na razie, na razie co? Tutaj sobie po prostu oczekuję, aż mi odprawią. Y, no ale pierwsza wersja właśnie zakładała, że nie będziemy jeździli po takich krajach, a tutaj proszę, taka niespodzianka.
Na razie jest jeszcze na pewno sporym minusem to, że nie mamy kart płatniczych. Mamy tylko kartę do tankowania i gotówkę. No i to są wszystkie nasze rozwiązania płatnicze. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło w, yy, tam w praktyce. Znaczy jeszcze, przepraszam, bo tutaj powiedziałem, że wszystkie rozwiązania. No nie, bo jeszcze będą yy, boksy na bramki na Francję, na Włochy, na Hiszpanię, na Portugalię yy, i to, to na pewno bardzo dużo da, bo w poprzedniej firmie tego nie mieliśmy. Miało być, ale nie było w końcu. No ale zobaczymy, jak to było, będzie w praktyce, bo tak jak właśnie o, jedzie się na taki kraj, tu się bardzo dużo gotówki tutaj po prostu zostawia. No i co? No i jeżeli nie mam karty płatniczej, no to nie mogę wyciągnąć sobie po tej, tak, potem takiej gotówki, która mi będzie gdzieś tam potrzebna. No ale to zobaczymy, bo tak jak mówię, no ta firma zaczyna z busami, więc oni sami nie wiedzą. My też no, dopiero tak naprawdę wszystko poznajemy. No i będzie trzeba wspólnie ustalać jakieś tutaj kompromisy, żeby ta praca była super. Przejdźmy do minusów związanych z samochodem. Przede wszystkim zacznijmy sobie od zewnętrznej strony. Duże lusterka, które <laughs> to, że są duże, to nie znaczy, że lepiej widać, bo naprawdę trzeba się do nich przyzwyczaić przede wszystkim. Ja lubiłem widzieć pakę od góry do dołu. Tutaj niestety nie mam takiej możliwości, żeby zobaczyć pakę od góry do dołu, tylko od połowy w dół po prostu. I to, to po prostu no, trzeba się przyzwyczaić, no, nie ma, nie ma co zmienić. Będzie trzeba rozmawiać z firmą, żeby może udało się zgasić światła w, no- w nocy, bo owszem, wyłączam światła, ale zostają ledy przednie, które dosyć mocno, jasno świecą. Nie, nie mówię, że to jest złe, że to źle wygląda i tak dalej, bo naprawdę to mi się podoba, ale w nocy fajnie by było te światła wyłączyć, żeby nie zwracać na siebie zbyt dużej uwagi. A wiadomo, że to jest chłodnia i często na tych, na tym odpalonym silniku się stoi. Co za tym idzie, to właśnie są odpalone te przednie ledy. Z zewnętrznych minusów chyba by było tyle. Przejdźmy sobie może do środka, tutaj do kabiny. No i tutaj bardzo dużym, ogromnym minusem jest taki brak miejsca w środku. Ta kabina jest naprawdę mała. W Iveca, które były w Arze, miały troszkę więcej miejsca, bo yy, no jest automat i tak dalej, yy, ale jest ręczny elektryczny. Yy, I nieważne, czy jest w guziku, czy jest fizyczny, to on jest i tak elektryczny. Yy, no i niestety tutaj wmontowali manualny, znaczy manualny ręczny, fizyczny ręczny, ten, tą wajchę tutaj koło fotela, że tak prosto powiem.
I to zabiera bardzo, bardzo dużo miejsca. Naprawdę w Arze tego ręcznego nie było, tylko ręczny był w guziku. I to było takie super rozwiązanie. Myślałem, że tutaj też tak będzie, a jednak się okazało, że nie będzie, tak? <laughs> Znaczy nie będzie, może będzie, ale teraz tak nie jest w każdym bądź razie. No teraz już po ptokach, bo nikt mi nie będzie wymontowywał tego ręcznego, żeby zamontować w guziku. Yy, kolejna sprawa. Tu jest ogólnie bardzo pięknie wszystko wykończone. Yy, te rury od Webasto tutaj widzicie, o te, te rury są oryginalne i one są naprawdę mocne, naprawdę super, są bardzo fajnie poprowadzone yy, i naprawdę jeśli chodzi o zamontowanie tego, pełna profeska. Tylko kto wymyślił Webasta dwa? Dwa Webasta na środku, tu gdzie trzymamy swoje rzeczy. Tutaj są moje skrzynki, tutaj są moje lodówki. Już nie mówię o tym, że chodzi tutaj o zabezpieczenie tego Webasto, żeby yy, nic się tam nie stało i z rurami, i z Webasto. Tylko już chodzi o to, że tutaj też mi zabiera to kolejne piętnaście centymetrów wysokości i już zredukowałem jedną skrzynkę, yy, ale dalej jest yy, ciasno. Druga sprawa, no zrobiłem sobie ostatnio na parkingu yy, takie zabudowy, ala zabudowy, taka prowizorka czysta. Yy, zmontowałem sobie z deseczek yy, takie ramki. <laughs> Dajmy na to, powiedzmy na to ramki, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, mniejsza o to. Ale po to, żeby właśnie chronić Webasta, chronić rury i żeby skrzynka mi stała prosto. No trzeba było sobie właśnie pokombinować. I to jest mega, mega minus. Plusem jest to, że tutaj mam ten system bezkluczykowy i w poprzedniej firmie, jak wyjmowało się kluczyk, yy, nie było prądu w zapalniczce, yy, tutaj w gniazdkach. Yy, tutaj tak nie jest, jest ten prąd. No ale minusem jest to, że jak się w ogóle zgasi samochód, to tego prądu właśnie nie ma stałego i tutaj jest problem, jeśli chodzi o lodówkę. No ja sobie mniej więcej rozwiązałem ten problem przetwornicą, ale no, prościej by było po prostu pozostawić ten prąd w gniazdkach podczas zgaszonego silnika. No ale cóż, więc to mniej więcej tak wygląda, jeśli chodzi o minusy, no bo chyba więcej minusów tutaj, jeśli chodzi o środek, nie mogę powiedzieć, że coś mi się nie podoba, bo jest spoko, tylko przede wszystkim ten brak miejsca. No my w tym samochodzie jednak żyjemy po trzy, po cztery tygodnie, no zależy kto jak wyjedzie, niektórzy nawet potrafią żyć w nim po dwa miesiące i jednak to miejsce to jest, to jest po prostu must have co musi być jak najwięcej tego, no po prostu. <laughs> Się już sam zakręciłem na ten temat. Jeśli chodzi o zasłonki, no zasłonek w tym momencie nie mamy. Podobno są zamówione i mają być montowane. No ja sobie kupiłem te maty tutaj właśnie termiczne. No co prawda jest to takie pół na pół rozwiązanie, bo to jest naprawdę świetne, jeśli chodzi o miejsce tutaj, które one zajmują, bo zostawiają dużą przestrzeń życiową. Yy, przy czym szyby mam fajnie pozasłaniane. No ale jeśli chodzi już o przechowywanie tego, to jest słabo z tego względu, że się to po pierwsze ciężko zwija, po drugie yy, zajmuje sporo, naprawdę sporo miejsca po złożeniu. Yy, kolejna sprawa, ten montaż, demontaż jest też troszkę taki utrudniony. No ale cóż, ciężko mi powiedzieć, yy, jak to będzie dalej wyglądało. Yy, Raczej zostanę przy tym zastosowaniu, bo to będzie naprawdę świetne na lato. Tym bardziej, że pamiętam, że Iveco, nie wiem jak to, tam w tamtej firmie Iveco podczas czterdziestostopniowego upału no nie chłodziło mnie nic. Klimatyzacja praktycznie w miejscu nie, nie działała. Dlatego to będzie naprawdę świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o lato, bo będzie zatrzymywało mi ten chłód w środku. A jeśli chodzi o zimę, no to oczywiście będzie zatrzymywało mi ciepło w środku. No ale na ten temat to się tam jakoś zbytnio na razie też nie będę wypowiadał, bo yy, ciężko mi ocenić to tak w stu procentach, czy to jest dobre, czy to jest złe. W każdym bądź razie na pewno jest w tym momencie pół na pół. No ale na razie, na razie tylko mogę wam powiedzieć tyle, że jak wyjechałem, no to byłem mega wkurzony tym samochodem przede wszystkim. Teraz już się trochę tutaj ogarnąłem, trochę sobie poukładałem, trochę sobie właśnie tam zrobiłem te zabudowy na Webasta, więc jest naprawdę spoko. Lecz jeszcze sporo zmian przede mną, bo muszę o, zmienić na przykład baniak na mniejszy, kuchenkę na mniejszą, yy, skrzynkę najlepiej by było mi by zmienić na mniejszą. No zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko będzie wyglądało. To są też dodatkowe koszty i dla mnie, bo choćby nawet te kurde maty termiczne pff, takie drogie, że masakra. Yy, Naprawdę w życiu bym tyle za to nie dał, ale jakoś się jednak i tak skusiłem. Lecz fakt, to nie jest taka zwykła mata termiczna, jaką kupimy za dziesięć złotych gdzieś w sklepie do naszego samochodu, tylko ona jest po pierwsze dobrze wycięta właśnie tutaj pod szyby. Znaczy można by było lepiej wyciąć, ale mniejsza o to.
I druga sprawa, że jest gruba, taki dosyć, wydaje się, porządny materiał, ale to po prostu czas pokaże, jak to będzie długo służyło. No i co więcej ja wam mogę powiedzieć na temat tej firmy? W sumie za dużo wam nie mogę powiedzieć, bo sam jeszcze za dużo nie wiem. Jak macie jakieś pytania, owszem, zadawajcie w komentarzach, będę się starał na wszystkie odpowiedzieć. Nie na wszystkie może chciałbym odpowiadać, ale w miarę możliwości wam na wszystko odpowiem. Yy, więc, yy, więc co? Zapraszam Was do komentowania. Pozostawcie po sobie jakąś tam łapeczkę. Yy, czy w dół, czy w górę, jak Wam się po prostu tam yy, będzie podobało, czy będzie się Wam chciało kliknąć, to taką, jaką uważacie, taką po prostu kliknijcie. Standardowo Was zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, kliknijcie sobie od razu dzwoneczek, a wtedy każdy nowy film, czy też instruktaż dotyczący pracy na busie, czy jakieś inne tutaj rzeczy, które wstawiam na YouTube'a, będziecie mieli po prostu na wyciągnięcie ręki. Standardowo również zachęcam Was do obserwacji mnie na Facebooku oraz Instagramie. Linki znajdziecie nie gdzie indziej jak w opisie. A na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.
That I'm lonelier with you.